Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam mity, w które prawdopodobnie wierzyłeś w Minecraft. Oczywiście te mity są nieprawdziwe, więc zapraszam do oglądania. Pierwszym mitem jest na dziś jest Herobrine. Jeden z najbardziej znanych postaci w Minecraft. Podobno się da go zespawnować, jeżeli się zrobi taki portal spawner z bloku złota, z pochodni redstone i z netherracka. Jeszcze do tego będą potrzebne rusztowania oraz krzesiwo. Podobno jak się postawi blok złota na tym netherrack, to się objedzie dookoła pochodniami redstone, później rusztowanie, krzesiwo i to się podpali. I podobno tak ma się zrespawnić Herobrine. Oczywiście ten spawner nie działa, dlatego że Herobrine sam w Minecrafcie nigdy nie istniał i jeszcze nadal nie istnieje. Nawet sam Mojang zainteresował się popularnością Herobrine'a, ale nigdy i tak go nie dodał do gry. Może kiedyś doda. Oczywiście są filmy na YouTube z filmami, z podtytułem jak zrobić spawner na Herobrine'a, ale nigdy nie wierzcie tym filmom, bo nie da się w Minecrafcie zrespawnować Herobrine'a. Chyba że na modach. A my teraz przechodzimy do kolejnego mitu. Jednym z najbardziej znanych minecraftowych mitów jest portal do nieba. Podobno da się go zbudować z jasnogłazów i wody. Jak się zrobi tak? Tutaj ułoży się to w tak jak portal do Netheru, jeszcze tutaj wyżej, aby nic nie było. Bo tak jak portal do Netheru, tylko z jasnogłazy. Oraz rozleje się tu wodę. Ja mam Optifine'a, więc to inaczej wygląda. Ale oczywiście ten portal do nieba nie istnieje. Nawet spróbuję w niego wejść. Pokażę wam, jaki portal do nieba istnieje. Naprawdę.
To jest prawdziwy portal do nieba. Jak tu się kliknie, jesteś w niebie. Na niebie jesteś. Jak chcecie się dowiedzieć, jak zrobić taki portal do nieba, to odwiedźcie jeden z starszych odcinków na kanale MCCraft, jak teleportować się za pomocą command blocka. A ja w tym czasem skaczę do wody i przechodzimy do kolejnego mitu. Dosyć znaną postacią w Minecraft jest Entity 303 i powiem wam, nigdy taka postać nie istniała i raczej nigdy nie istnieć będzie. Może Mojang wprowadzi tą postać, ale jak na razie nic o niej nie wiadomo. To już jest koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, wbijcie tutaj bardzo dużo łapek w górę. Możecie też zasubskrybować kanał MCCraft, wejdźcie na Instagram MCCraftOfficial, a już się z wami żegnam. Do usłyszenia za tydzień w sobotę o godzinie 17. A my już kończymy. Cześć!